Pracujesz na laptopie z procesorem x86. Twój cel, twój target embedded ma architekturę ARM. Jeśli spróbujesz skompilować swój program domyślnym kompilatorem GCC, to stworzysz program na x86 i dla ARMA będzie bezużyteczny. I tutaj właśnie wchodzi cross compilation. To proces, w którym na jednej architekturze na hoście generujemy pliki wykonywalne dla innej architektury. Żeby to zrobić, potrzebujemy specjalnego zestawu narzędzi i to właśnie jest Cross Toolchain. Toolchain to nie tylko kompilator, to kompletny zestaw GCC, binutils, linker i kluczowe biblioteki, jak na przykład biblioteka języka C. Wszystkie skonfigurowane tak, aby rozumieć i potrafić stworzyć kod na architekturę inną niż nasz komputer, na przykład ARM. Zrozumienie, jak zbudować taki toolchain samodzielnie, to pierwszy krok do zrozumienia, jak działa system Linux. W moim nowym darmowym kursie robimy dokładnie to. Krok po kroku budujemy toolchain na bazie CrossTool NG, a następnie za jego pomocą kompilujemy kernela oraz rootfs-a. Chcesz wreszcie zrozumieć, jak działa Linux Embedded? Link do zapisu znajdziesz w przypiętym komentarzu.